Hej, panowie, obudźcie się! Chyba jesteśmy na miejscu.
No, mam przeczucie, że jesteśmy blisko.
Wiecie co? Pójdę sprawdzić, co jest za górką.
I co? Są bunkry?
Bunkrów nie ma. Ale też jest zajebiście.
Tyle było dni do utraty sił.
Nowy dzień w lustrze znów widzę zmęczoną twarz. Nie jest źle, na trzy plus, tyle bym sobie dał. Wyszedłbym, ale nikt nie zaprosił mnie. Na mój widok nawet pies już nie cieszy się. W kieszeni mam pomięte dziesięć złotych. Starczy ledwie mi na papierosy. W oczy wiatr, pracy brak, zresztą nie od dziś. Mało wiem, dużo chcę, a nie umiem nic. Muszę wiać, muszę wyjść, nie wytrzymam tu. Tylko jak autograt nie zapali już. Może to właśnie na stary rower czas. Lepiej nie dzisiaj już pedałem tak strach. Z okna widzę zatłoczone molo. Kilka dziewcząt się opala solo. Drzwi na klucz, sprawdzam puls i schodami w dół. Teraz ja młody Bóg biegiem. Idę na plażę, na plażę, idę na plażę, na plażę, idę na plażę, na plażę, idę.